W chwili obecnej, po ostatnich deszczach, które bardzo pomogły dla tego całego terenu, widać, że ruszyła wegetacja. Zazieleniło się. Praktycznie już mało co widać takich miejsc, gdzie, gdzie można było zaobserwować te spopielenie, które, które powstało na tych obszarach. Jedną z metod ograniczania rozprzestrzeniania się pożaru było wyrywanie pługami specjalnych pasów. Pasy te obecnie nawet widać, że po, po opadach są nasiąknięte wodą. Natomiast po prawej stronie jest stara wegetacja, stara trawa zeszłego roku, a po lewej stronie bardzo dobrze widać, jak ruszyło po tych ostatnich deszczach świeża wegetacja, gdzie kępy turzycy są mocno zazielenione. No widać, że ten pożar nie uszkodził ani, ani systemów korzeniowych, był to płytki pożar, szybki, także drzewa to wszystko ruszyło ładnie z wegetacją teraz. W przypadku roślinności drzewiastej widać, że góra nie, w zasadzie ogień w ogóle nie naruszył, nie naruszył pędów. Natomiast tutaj na dole będzie, jest trochę y, opalony tych, tych gałązek. I, ale system korzeniowy się sprawi, jest, jest nienaruszony, także e, bardzo dobrze to rokuje dla zwierzyny, która będzie żer pędowy na jesieni tutaj przeprowadzać, chociaż niektóre wierzby mogą mieć kłopot z odrodzeniem się, ale to zobaczymy jeszcze w następnym okresie.
Jeśli niektóre gatunki zdążyły już na terenie objętym pożarem rozpocząć lęgi, to siłą rzeczy same lęgi, zwłaszcza te naziemne, zostały przez pożar zniszczone. Zagrożenie związane z pożarem, z wypaleniem się siedlisk ptaków dotyczy też tych ptaków, które jeszcze lęgów nie rozpoczęły. Dobrym przykładem, którym się posłużę, jest wodniczka. Gatunek szczególnie cenny na terenie Biebrzańskiego Parku z tego względu, że jest gatunkiem zagrożonym globalnie. Potrzebuje ona do rozrodu i w ogóle do swojego życia specyficznych siedlisk, siedlisk bagiennych, w szczególności otwartych bagien, turzycowisk, właśnie takich jak siedliska, które spłonęły w basenie środkowym na północ od Lasu Wrocyńskiego. Bieżący sezon dla takich gatunków jak wodniczka jest praktycznie stracony, ciężko będzie im się tutaj zagnieździć. W basenie dolnym Biebrzy wodniczka trochę dogodnych dla siebie siedlisk znajdzie, aczkolwiek mniej, mniej niż zwykle z uwagi na suszę. Natomiast jej najlepsze, najlepsze siedliska w basenie środkowym uległy spaleniu. Tak szybko się pewno nie nie odnowią, na pewno nie, nie w tym roku. Także dla tego gatunku jest to w skali tego sezonu poważna strata. Pożar może przynieść negatywne skutki dla populacji cietrzewia, z tego względu, że ona jest już bardzo niewielka, resztkowa. Ostały się raptem ostatnie osobniki, łącznie kilkanaście samców i pewnie tyle samo samic. Także może mieć też negatywne znaczenie dla ostatnich już cietrzewi bytujących nad Biebrzą. Podobnie jak na cietrzewia, pożar mógł oddziaływać również na bażanta, tylko tu trzeba zaznaczyć, że bażant występujący od kilku lat w basenie środkowym Biebrzy jest gatunkiem, który został wsiedlony w obwodach łowieckich sąsiadujących z parkiem, nie w samym parku oczywiście. Natomiast takie zjawisko nie powinno mieć miejsca, z tego względu, że bażant stanowi zagrożenie dla populacji cietrzewia. Nie powinien być wprowadzany w okolicy czy w otulinie, w sąsiedztwie Biebrzańskiego Parku.
Jeżeli chodzi o zwierzęta kopytne, pożar moim zdaniem nie miał większego wpływu na, na, na rozrodczość ani, ani przemieszczanie zbyt duże na inne tereny. Na czas pożaru zwierzęta się przemieszczały z, z bagien na pola. Jak to wszystko ogasło, zwierzęta z powrotem przeszły na swoje stare tereny. Na szczęście pożar był w okresie nierozrodczym, także łosie, jelenie, sarny, młodych jeszcze nic nie było. Zwierzyna drobna typu zając na tym terenie występuje sporadycznie. Nie stwierdziliśmy żadnych przypadków, żeby był jakiś nadpalony, ucierpiał w tym, w tym pożarze. Widuję teraz w chwili obecnej łosie, jelenie na tych terenach, które były objęte pożarem. Ruszyła bardzo dobrze wegetacja. Widać, że tam dobrze się czują, mają dobrą też bazę żerową. Jako ciekawostka, na terenach wypalonych, objętych jeszcze częściowo, był teren dogaszany. Osobiście widziałem, jak w ślad za jeleniem ruszyły już wilki, czyli wszystko doszło do normy. Pojawiły się wilki, jelenie, wszystko jest na swoim miejscu.